Siemka, witam Was na Sześciennym Globie. Dzisiaj jest odcinek poradnikowy. Pokażę Wam, jak zrobić pewną rzecz, którą um, ciężko mi było znaleźć gdziekolwiek, w jakichkolwiek poradnikach. Jest to rzecz dosyć potrzebna, bo jest ona potrzebna do zrobienia na przykład tych moich farm, które Wam ostatnio pokazywałem, czyli generator impulsów elektrycznych. Widziałem jakieś poradniki ze stron zagranicznych po angielsku albo w ogóle bez komentarza. I no, powiem, że były one dosyć skomplikowane, wymagały użycia wielu różnych materiałów. Dlatego postanowiłem nagrać odcinek, na którym Wam pokażę, jak zrobić prosty i uniwersalny generator z użyciem naprawdę najprostszych minecraftowych elementów. Będziemy potrzebowali przede wszystkim przekaźników. No, piętnaście wystarczy. piętnaście, bo do każdego potrzeba dwóch czerwonych latarni. Nie latarni oczywiście, tylko pochodni. Robimy przekaźniki. Powinno tyle wystarczyć. Od razu poznacie, jak się robi podstawowe rzeczy z redstone'a. Bo wiem, że nie każdy potrafi się redstone'em nawet w prosty sposób, w podstawowy sposób posługiwać. Dalej, co nam jeszcze będzie potrzebne? Jeszcze będzie potrzebny lepki tłok. No to zrobię sobie od razu ich kilka, powiedzmy z dziesięć. Nie lepki. Może być lepki, ale, ale tym razem nie wykorzystamy lepkiego, tylko zwykły tłok. Czyli tu, tu, tu i na górę drewno. Cyk, mamy siedem sztuk, wystarczy, mam nadzieję. Pozabierajmy wszystko. Ok, mamy przekaźniki, przejdźmy do przygotowania generatora. Prąd przez przekaźnik płynie w stronę tego nieruchomego elementu, tutaj. Tą dźwignią, prawym przyciskiem myszy przestawia się opóźnienie, tak zwany on-off delay. delay. Im dalej przesuniemy tą dźwignię, tym opóźnienie sygnału będzie większe. Czyli jeżeli tu przyjdzie sygnał elektryczny z redstone'a, to z pewnym opóźnieniem tu pojawi się na wyjściu, w zależności od ustawienia tej dźwigni.
Postawmy sobie redstone'a. Ok. Postawmy sobie bloczek jakikolwiek, do którego przykleimy pistona i spróbujmy zrobić generator za pomocą jednego przekaźnika. Za pomocą jednego to raczej nie wyjdzie. Przepraszam was. Zróbmy dwa. Dwa przekaźniki, maksymalne opóźnienie. Redstone. I nie trzeba nic kombinować z żadnymi czerwonymi latarniami i tak dalej. Jeszcze będzie potrzebna, powiedzmy, dźwignia, żeby to wszystko uruchomić. A jak już uruchomicie, to bez problemu będzie działać w nieskończoność. Mi się jeszcze taki system nie zaciął ani razu. Ok, ustawmy dźwignię i szybko przełączamy. Było za szybko. W ten sposób. I tu odseparujmy jeszcze przekaźnikiem, bo nam się od razu cały obwód zapala. A tak będzie w tą stronę prąd nie popłynie i będzie to funkcjonowało o wiele lepiej. Ok. Proszę. Widzicie? Dźwignia, kilka przekaźników. I to wszystko, co jest potrzebne do zrobienia układu, który opóźnia sygnał. E, teraz tak, przestawmy sobie tą dźwignię. Zobacz, zobaczycie wtedy, jaki będzie efekt. Zara-, załapało natychmiast i przestało działać. Dobra. Jak zrobić, żeby to działało dosyć, że tak powiem, rzadko, bo to się przydaje. Na przykład w mojej, y, trzciniarce było to potrzebne. Po to, żeby trzcina dała radę urosnąć, trzeba było jakieś tam opóźnienie, załóżmy trzydzieści sekund ustawić. Robimy to w ten sposób. Ustawiamy kolejno przekaźniki. Im więcej tych przekaźników będzie po kolei, tym będziemy, uzyskamy większe opóźnienie włączania takiego układu. Nie tak.
Opóźnienie będzie dosyć duże, a układ nadal będzie, mechanizm nadal będzie prosty. No, uspokój się. Nie przyszedłem tutaj polować na zombiaki. Mamy ustawione chyba szesnaście przekaźników i zaraz zobaczymy, jak to będzie działało teraz. Uwaga. Za długo. Jeszcze raz. Nie zatrzymałem. I oczywiście ustawmy sobie opóźnienia na trzy. Chyba ta trzecia pozycja skrajna to jest opóźnienie jedna sekunda. Ale to trzeba by było sobie zmierzyć. Ja tego nie mierzyłem. Dobra. Jeszcze tu, tu i tu. I teraz będzie o wiele lepiej. Próbujemy. Już. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Około dziesięć sekund mamy w tej chwili opóźnienia. Nie trzeba kombinować z żadnymi blokami, z żadnymi latarniami zakopanymi w ziemi. System jest niezawodny. Mi od dwóch tygodni nie zatrzymał się ani razu. Pracuje bez zarzutu. Zapraszam do budowania. Tutaj możecie dostawić jeszcze kilka takich w rządku, które będą na przykład zrzucać trzcinę, arbuza, bądź dynię, bądź można taki układ zastosować do generatora stone'a na przykład, czy kobla. Ok, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten patent Wam się spodoba. Ja nie widziałem, żeby ktoś chwalił się czymś takim, ale przepraszam, jeżeli ktoś już coś takiego zbudował i wymyślił, a ja niby przedstawiam to jako swoje. Dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć.